W życiu byłem kilka razy w takich sytuacjach, kiedy bardzo mnie kusiło do tego, żeby udawać, że się nic nie stało. I zwykle żałowałem tego, kiedy uśmiechałem się do swoich wrogów i udawałem, że jestem przyjacielem. Nic nie powiedziałem tym osobom w imię tego, żeby nie było kłopotu. Jest bardzo trudno wytrzymać w takim trudnym położeniu, kiedy wiesz, że ktoś ma do ciebie bardzo dużo zła i ty masz do kogoś też trudne uczucia i tutaj nie jest rozwiązaniem, żeby nic się nie stało, uśmiechnąć się, zaprosić go gdzieś tam pogadać, no i co tam w sporcie, albo w polityce, albo co dzisiaj jadłeś, nie wiem, coś tam mówić, nie? Pewien mężczyzna był bardzo związany emocjonalnie ze swoją matką. W życiu małżeńskim próbował ze wszystkich sił odtworzyć tą dziecięcą więź i nieustannie prowokował żonę do nadmiernej troskliwości. Od jakiegoś czasu uczestniczył też w spotkaniach wspólnoty modlitewnej, na której bardzo szybko został rozpoznany jego dziecięcy głód, no bo wiecie, jak to jest we wspólnocie, nic się nie ukryje. Widać było, że potrzebuje tej czułości, opiekuńczości. W końcu ktoś mu to powiedział, że jest dzieckiem, w relacji do swojej żony nawet. Nastąpił jakiś regres. W pracy zawodowej doznawał nieustannych porażek, gdyż inni wyczuli jego problem. Nieustannie był atakowany przykrymi dowcipami, ujawniającymi jego dziecięcą bezradność, która tym razem była dla niego powodem przykrych sytuacji nieprzyjemnych. Życie informowało go jakby z każdej strony, że czas już wyjść z kołyski, bo ona już nie pasuje, że czas włożyć do szafy ubranko z pierwszej komunii i przestać prowokować środowisko do opieki nad nim, bo on cały czas tego się domagał. Niech się wszyscy nade mną użalą. Z dnia na dzień wycofywał się i pogłębiała się jego rozpacz. Dopiero wtedy, kiedy przyłapał się na tym, że dokonuje czynności autodestrukcyjnych, by wymusić na żonie nadopiekuńczość i nadtroskliwość, udając chorobę, albo nie odzywając się godzinami, żeby w niej doszło do tego, że ona się poczuła katem, ponieważ on się czuje ofiarą. Chociaż mu nic nie zrobiła, ale on odgrywał rolę ofiary, no więc ona się czuła katem. Więc go przepraszała za to, że on był na nią obrażony, chociaż nic nie zrobiła. I to wszystko zaczynało wychodzić. Uciekł ze wspólnoty. W miejscu pracy był wycofany, w ogóle już się prawie nie odzywał. Gdyby nie widmo nędzy materialnej, zapewne był w ogóle uciekł może na inną szerokość geograficzną. W życiu małżeńskim uciekał też w taką postawę samotnego, nieszczęśliwego dziecka. Jego oczekiwania były dość chore. Wywoływał chorą atmosferę wokół siebie. No i w końcu ktoś mu to powiedział, że ma wrócić do wspólnoty, że musi zdemaskować te narcystyczne potrzeby. To go bardzo dużo kosztowało. Umierał ten człowiek z przejścia od postawy takiej kosmetycznej, czy dajcie mi wszyscy miłość i czułość, do postawy zupełnie innej. No, zaczynam być zdolny do dawania innym coś z siebie. Takie przeobrażenie to z czasem śmierć.
No i wyjść naprzeciw domniemanemu wrogowi. To często jedyny sposób, by wyjść z własnego zamknięcia. I takiego wyjścia dokonała Estera. Udała się do króla. Jak ona się musiała bać. Król był jej mężem, co prawda, ale też jej śmiertelnym wrogiem. No wydał dekret. Ona zaś była Żydówką i musiała złamać prawo, wchodząc na wewnętrzny dziedziniec, którego nie wolno jej było przekroczyć bez wezwania. Czasem nawet powiedzieć prawdę mężowi jest czynem graniczącym ze śmiertelnym przerażeniem. Ogromny lęk dopada nas, kiedy stajemy w sytuacji, w której może wyjść na jaw nasza słabość. Kompromitacja, drżenie głosu, ośmieszenie, niepowodzenie, nieodpowiedzialność, brak kompetencji, omylność, ignorancja, niedorównywanie innym, doświadczenie braku miłości, dezaprobaty, pominięcia, kiedy ktoś ceniony przez nas wybiera kogoś innego, pominął nas. Ogólnie mówiąc, kiedy boimy się okazać, że jesteśmy słabsi. Od wieków bowiem nasza kultura promowała tylko ludzi udanych, silnych, tych mocnych, tych znających się na rzeczy, twardych, kompetentnych, przewyższających innych pod każdym względem, odpowiedzialnych, którzy defiladowym krokiem kurczaka idą przez życie. Raz mi się udało zobaczyć tylko wejściówkę tego pana, jak on się nazywa, Kuba Wojewódzki. On ma taki krok kurczaka. <laughs> Stąd tak wiele depresji w naszej kulturze. Kult pychy doprowadza do tego, że ludzie się boją być nijakimi, słabymi, sobą się boją być, muszą być zawsze jakimiś. Nie potrafią być takimi, jakimi są. A prawda jest jednak taka, że słabość budzi sympatię, a duma budzi niechęć. Każdy to wie, a przecież każdy woli być dumny niż słaby. Mamy więcej sympatii do ludzi słabych, nie? Nie lękających się objawić swoją słabość, a mamy więcej na przykład nieufności do ludzi twardych i silnych, u których nie widać żadnej skazy, a jednak każdy woli być silny niż słaby. Co jest? No co to ludziom nie chodzi o miłość? Kiedy Estera staje przed tronem Ahaswerusa, ona nie okazała się silna, nie? Nie powiedziała, właśnie wróciłam z klubu fitness. Bo by mąż też wtedy podwinął rękawy. <laughs> <laughs> Ona po prostu stanęła przed tym tronem w swojej słabości i właśnie to ruszyło z tronu jej męża, jak pamiętacie w tym tekście w 5 rozdziale. Warto to przeczytać sobie tak medytacyjnie, wyobrazić sobie i uśmiechnąć się. To właśnie słabość ją uratowała. Zobaczcie, mężczyzna jest silny, ale słabością mężczyzny jest kobieta. <laughs> Ale słaba kobieta, nie mocna. Trzeciego dnia, gdy skończyła się modlić, zdjęła szaty pokutne, przyodziała się we wspaniałości swoje. A gdy już wyglądała wspaniale, pomodliwszy się do Boga, który widzi wszystko i ocala, wzięła ze sobą dwie służebnice. Na jednej się opierała, jakby omdlewająca z rozkoszy, a druga szła za nią powiewną, czyniąc jej szatę przez jej podtrzymywanie. Zapłonęła wdziękiem swej piękności, oblicze jej rozweseliło się, niby upojonej miłością, lecz serce miała ściśnięte strachem i lękiem. Tu też jest gra pięknych uczuć, wspaniałe to jest. Przeszedłszy przed wszystkie bramy, stanęła przed królem. A on siedział na tronie swego królestwa, strojny we wszystkie swoje wspaniałe szaty, cały w złocie, drogich kamieniach, był bardzo surowy. Się bała go. Podniósł majestatycznie swe oblicze, spojrzał w największym gniewie, a królowa <gasps> zachwiała się. Zmieniła swój wygląd, zbladła. Ona to przetestowała chyba ze 3 razy przed lustrem. <laughs> Wiedziała, że on w tym momencie pęknie. Także zaniepokojony zeskoczył ze swego tronu, wziął ją w ramiona, aż przyszła do przytomności i odezwał się do niej bardzo łagodnie i rzekł jej: cóż to ci jest, Estero, jam brat twój, bądź dobrej myśli. Słuchajcie, to jest coś, co oczywiście może być taką sytuacją życiową, nie? Kiedy ktoś udaje taką słabość i powoduje, że wymuszamy na kimś reakcję litości, to prawda. Jasne. Ale to może być również bardzo prawdziwe. Kiedy człowiek nie udaje słabości, nie odgrywa rolę ofiary, tylko pokazuje, że rzeczywiście jest ofiarą losu. I nie odgrywa już roli bohatera. Co wtedy Bóg zrobi? On zeskoczy ze swojego tronu, żeby nas ratować, jeśli my nie udajemy przed nim gieroi. Jeśli człowiek pokazuje nie tylko grzech, ale i krzywdę i wszystko, i pokazuje również swoją bezsilność, człowieka to ruszyło, tego typa Ahaswerusa. Boga to nie ruszy. Ja wykorzystuję ten moment, żeby wam pokazać, co jest ważne w modlitwie, nie? Jeśli chcemy naprawdę modlić się skutecznie. Ja mam nadzieję, że mój Ojciec Niebieski, oby był błogosławiony przez wszystkie wieki, w tej chwili zatkał uszy. To jest podpowiedź, jak się modlić, żeby na nim coś wymóc. Niech wam to po prostu wyjdzie. Powiem wam jeszcze więcej. On w swojej przebiegłości mnie nawet to powiedział. Powiedz im, jak mnie oszukać, żebym ich wysłuchał.
Estera uczyniła wszystko, co mogła, aby pokazać się od najpiękniejszej strony, ale to nie zmieniło uczucia władcy z gniewu na miłość. To była właśnie jej słabość. Dopiero kiedy stanęła w swojej słabości i lęku, Ahaswerus okazał jej miłosierdzie. Zapamiętajmy to. Nie musimy się bać okazywania słabości, bo właśnie to jest siłą przemieniającą. Boga słabość zmienia, człowieka, a nie moc. Również kiedy klękamy do spowiedzi, to łatwiej zyskujemy przychylność spowiednika i również Boga, kiedy wyznajemy ze skruchą swoje grzechy, niż wtedy, kiedy próbujemy pokazać się od najlepszej strony. Przy spowiedzi przecież nikt nie przynosi dyplomów, ani nie chwali się orderami, ani nie mówi właśnie, jakie cnoty zaliczył, nie? To by po prostu nie przeszła ta spowiedź. W obliczu swojego wroga, jednocześnie męża, Estera dostrzegła anioła. Czy potrafisz dostrzec anioła w kimś, kto patrzy na ciebie jak demon? Trudne to jest. Anioł czeka na nas w naszych lękach, bo w żadnym doświadczeniu cierpienia, które może nawet powodować zły duch, żadnego z takich doświadczeń nie opuści twój anioł. Nigdy, kiedy cię atakuje zły duch, nie jest to pozbawione obecności anioła, tylko trzeba to dostrzec. On cię nie opuści w żadnej sytuacji cierpienia. Krzywdy, nieszczęścia, zagrożenia, osaczenia. On tam jest. Tylko ona umiała go dostrzec. Czy ty umiesz dostrzec w tym, co cię najbardziej przeraża w życiu, jednak obecność anioła? Umiesz to wyłuskać z rzeczywistości, z faktów, z godzin? No po prostu anioł czeka na nas w naszych lękach, w tym, czego się najbardziej obawiamy. Przecież ma nam pomagać w najtrudniejszych sytuacjach, a nie w najłatwiejszych. Co to za anioł stróż, który by w najłatwiejszych rzeczach pomagał? To ja dziękuję za takiego anioła stróża. Może widzieliście na filmie albo na zdjęciach wodospady Angela w Wenezueli. Te największe wodospady. To umie sobie ten ktoś wyobrazić połączenie tego, co najbardziej przerażające, z tym, co najpiękniejsze. Cały czas to jest w Księdze Esterzy. Wcale się nie dziwię, że to najwyższe i najpiękniejsze wodospady noszą anielską nazwę, wodospady Angela.
Każdy anioł lubi przestrzeń, bo się nie mieści ze skrzydłami. <laughs> Mówiąc językiem ludzkim, każdy anioł lubi przepaść. To dlatego często jesteś w przepaści, bo twój anioł cię <laughs> lubi. I dlatego tak jest. W tym samym momencie, kiedy Estera przeżywała przepaść lęku, przerażona jest, mówi, za chwilę coś się tu stanie. Patrzę na tego człowieka, jestem przerażona. Aswerus przeżywał przestrzeń fascynacji jej delikatnością i słabością. Zobaczcie, ta sama przestrzeń, dla niej przerażeniem, dla niego fascynacja. Na próżno będziemy go wyglądać w naszym zamknięciu i wycofaniu. Tam się anioł nie zmieści. W komórkę nie wejdzie. No nie mam na myśli tą komórkę, tylko w zamknięcie. Przyczyną takiej przemiany była jednak modlitwa wstawiennicza Estery za naród. To wam znowu podsuwam, podsuwam i podsuwam i sobie też podsuwam dzisiaj. Tu również widzimy Esterę słabą i pokorną. To największa moc człowieka, słabość i pokora. Skrucha, pragnienie przylgnięcia, pragnienie czułości wobec modlitwie Boga. To dwie cechy czynią z modlitwy cudowny środek zdolny wszystko zmienić w naszym życiu. Słabość i pokora. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym? Tak. No i mamy Esterę przed obliczem Aswerusa, 5. rozdział. Ale zanim tam poszła, ten 4. rozdział to jest jedną wielką modlitwą, w której ona utożsamia się z grzechami wszystkich. To samo, co wcześniej powiedziałem. Zgrzeszyliśmy przed obliczem Twoim, tak mówi Estera. Daj odpowiednią mowę w usta moje przed obliczem lwa. Obróć serce jego ku nienawiści do wroga naszego, aby zginął on sam i ci, którzy z nim jedno myślą. Mnie zaś uwolnij od mego lęku. Modlitwa Estery jest modlitwą pokuty, skruchy, modlitwą na Han. Wspomina ona grzechy całego narodu w uniżeniu przed Bogiem. Żal za grzechy swego ludu miał moc odwracającą zagładę. Być może nikt nie ma prawa pisać albo mówić o skrusze, kto jej nie przeżył przed Bogiem. Skrucha nie jest tylko przeproszeniem Boga, rzeczywistym, prawdziwym, uczuciowym żalem z powodu znieważenia, zasmucenia Bożego serca spowodowanego naszymi nieprawymi wyborami. Można jej dokonywać nie tylko za siebie, ale i za innych. Dlatego może mieć moc zrywania przekleństwa grzechowego, jakie grozi naszemu potomstwu z powodu nawet grzechów naszych przodków. Dokonanie takiego dzieła modlitewnego przed Bogiem w imię Jezusa, powołując się na to, co zrobił Jezus, wołając o to, żeby Ojciec Niebieski spojrzał na krzyż swojego Syna i odwołując się do tego dzieła męki, to potężna siła w Twoich dłoniach, w Twoim sercu. Świat możesz zmienić, nie tylko swój świat.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.